Szkoda, że mieliśmy sporo szansy, Wisła również tam mogła strzelić na bramkę. Nie było to takie spotkanie jak w Kielcach, nie było to takie spotkanie jak w Bryszy, ale gdzieś tam pomiędzy, więc również nie najgorsze. Szkoda tylko, że jeden punkt.
No bramki zabrakło. Mieliśmy fajną procentową sytuację Rafała Boguskiego. Myślę, że tutaj bramkarz stanął na wysokości zadania i sytuacyjnie obronił ten jego strzał.
Myślę, że tylko remis. No, zakładaliśmy, że chcemy wygrać, nie udało się, punkty uciekają, choć z przebiegu gry i prowadzonej gry z naszej strony myślę, że możemy być zadowoleni. No, szkoda, że dwa punkty więcej nie dopisujemy, ale punkt jest zawsze punkt i teraz już trzeba myśleć o Brudzie.
No na pewno w 100% niewykorzystane, no bo nie wygraliśmy tego spotkania, ale myślę, że jesteśmy, tak jak zresztą rozmawialiśmy wszyscy w szatni, jesteśmy zadowoleni ze swojego występu i ze swojej gry. Także szkoda w tych sytuacji, że nic nie wpadło, także na pewno ten remis dobry jest, bo mogliśmy też stracić bramkę. A tak jak mówię, no, mieliśmy zdecydowanie więcej sytuacji, więcej strzałów, ale nasza gra na pewno nas cieszy. No.